Przedstawiłem nasze propozycje dlatego we wniosku i chciałbym sprecyzowanie jak gdyby tych propozycji bez decyzji gminy, czy będzie cokolwiek robione, czy nie będzie tam robione, to nie ma żadnego sensu, bo jak gdyby jedno drugie wyklucza w rejonie Gałkówka i Borowej. To w tej chwili nawet jeżeli zaproponujemy wybudowanie własnej oczyszczalni biologicznej, to wyklucza jak gdyby przyłączenie nas do tych ścieków, które są do tej kanalizacji, do wszystkiego. I druga sprawa, w tej chwili ja dysponuję całą dokumentacją techniczną, którą gmina może nie dysponować, zarówno hydroforni, jak i oczyszczalni ścieków. Jest to ta dokumentacja budowlana ze wszystkimi dopuszczeniami, do której było. Jeżeli gmina będzie miała takie życzenie, ja to udostępnię. To jest przyzwolenie WAM-u, tylko że ja tą dokumentację pokwitowałem i ja tą dokumentację muszę zwrócić. Jeżeli będzie ktoś zainteresowany oceną tego i przejrzeniem wszelkich planów, które tam są, to ja chętnie to udostępnię, nawet poświęcę swój czas, przyjadę z tym i to może być nawet z mojego kosztu.
Panie Henryku, myślę, że to, co tu pan Mateusz powiedział, żeby do tego spotkania jednak doszło, bo jest to potrzebne, ale póki co bardzo proszę, tutaj mój zastępca.
I to ja dziękuję.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, ja myślę, że zmierzamy do końca i tutaj ważne jest to, co powiedział kolega Mateusz. Jeżeli chodzi o te analizy, powinniśmy my jako Rada i Urząd odrębnie, że tak powiem, wystąpić do wojska o wszelkie możliwe analizy i te pytania, które nas tam nurtują, żeby oni to rozwiązali, że tak powiem, za nas, żebyśmy nie musieli wydawać pieniędzy na ekspertów, tylko te ekspertyzy, które byłyby nam potrzebne, żeby to wojsko zrobiło i przygotowało. Bo my tak naprawdę do tej pory nie wiemy w zasadzie, czy ta oczyszczalnia może funkcjonować, czy nie może, czy ona będzie miała dopuszczenia, czy nie będzie. No i tak tutaj słyszymy, że jest na 7 lat jeszcze może te konstrukcje stalowe, tam znowu dopuszczenia są na więcej lat. Po prostu no, mając doświadczenie przez tyle lat, tak jak to było z tym wojskiem, to sprawa wygląda w ten sposób. Wojsko, te tereny, które zostały ujawnione tam w tej okolicy i które były atrakcyjne, po prostu nie pytając nikogo i nie proponując nikomu za darmo niczego, sprzedało wszystko, co mogło. Natomiast został pasztet, no, została oczyszczalnia i zostało ujęcie wody. Ujęcie wody to jest sprawa, że tak powiem, czysta, bo tam jest ważna działka i nawet budując, pomijając te studnie i budując nową studnię, to to jest opłacalne, bo Bo budowa tej studni to nie jest jakiś wielki problem, natomiast oczyszczalnia, no jest to pewien problem. Dlatego myślę, że powinniśmy tutaj zobowiązać urząd, żeby wystąpił o dokonanie tych wszelkich możliwych analiz w tym okresie, żebyśmy mieli jakąś jasność i obraz tej sytuacji. Bo tak to mamy dwie strony, że tak powiem, tego. Mamy ludzi, którzy są zainteresowani, co rozumiem, no bo nikt nie chce płacić więcej. No i tutaj nas całą resztę, która no, się zastanawia, co z tym zrobić. No bo jeżeli pójdziemy na rękę, no musimy mieć też w pamięci, że jest ta inwestycja, która no, prędzej czy później będzie robiona. Budowa tej oczyszczalni, gdzie robiony jest ten projekt tej oczyszczalni naborowej. No musimy też myśleć perspektywicznie, no więc ja myślę, że gdyby zobowiązać urząd do tego, żeby przypilnował, żeby te ekspertyzy jakieś były przygotowane i mielibyśmy, że tak powiem, większe pojęcie o tym, o czym mówimy, to wtedy możemy rozmawiać i takie spotkanie tutaj między uczestnikami, czy urzędem i ewentualnie z radnymi, a tą Wojskową Agencją Mieszkaniową byłoby bardzo też wskazane, ale mówię, no, potrzebne są jakieś wiarygodne dokumenty, bo to tak, mamy, wojsko nam wyciąga z 2007 roku jakieś papiery, badań na tę chwilę nie mają, dopiero zrobią. No to nam daje naprawdę bardzo poważne podstawy do tego, żeby się poważnie zastanowić, bo wojsko tak działa. Oni są jako wojsko, to jest wszystko w porządku. Natomiast jak takie inwestycje są potem idą na rynek, to się dopiero robią problemy, bo wojska nikt nie pyta. No. Oni nie muszą badać, oni nie muszą nic zrobić. Natomiast, no mówię, no trzeba by dopilnować tego, żeby te ekspertyzy były zrobione.
Panie Przewodniczący, jeśli można jeszcze jedno tylko zdanie.
Ale mi krótko, bardzo proszę.
Dobrze? To jest jak gdyby wprowadzanie Państwa w błąd, ta referencja wiceprzewodniczącego. Dlatego, że po raz pierwszy dopiero wojsko wystąpiło w ogóle do WAM-u po kilku latach zabiegania jak gdyby WAM-u o udostępnienie jakichkolwiek dokumentów oraz wglądu do tej oczyszczalni. Nigdy żadne pismo z urzędu takowe nie poszło. To jest po pierwsze i wprowadzanie w błąd takie, a z drugiej strony, panie wiceprzewodniczący, my mówiliśmy, że badania są aktualne, tylko wy jako urząd reprezentując chcecie badań dokładniejszych. Jeżeli chcecie dokładniejszych, to my nie mamy umocowania prawnego do wystąpienia do WAM-u, tylko wy jako urząd macie takie umocowanie prawne do wystąpienia. I to nie jest tylko interes pomiędzy wojskiem a gminą, tylko to jest interes w tej chwili 300 ludzi, a zaraz zrobi się 400 ludzi.
Panie Henryku, dobrze, bo my dziś nie rozwiążemy. Jeszcze tylko pan Mirek. Dziękujemy, panie Henryku, ta sprawa na pewno wróci. Dobrze się stało, że wiedza radnych już jest większa niż przedtem. Proszę.
Ja tylko ad vocem. Ja dokładnie wiem, co mówię.
Bo o to, że urząd nie wystąpił jakikolwiek, czy te ekspertyzy, bo te ekspertyzy to jest prawda, one się pojawiły dopiero teraz, jak zaczęliśmy się tym interesować, no. I ja tu nic nie mówię odkrywczego, nie mówię nic nowego, tylko uważam, że należy konsekwentnie doprowadzić do tego, żeby poznać, jaki jest faktyczny stan tej inwestycji. I mówiłem o tym, że należy zobowiązać władzę do tego, żeby ilość i jakaś możliwość tych ekspertyz była taka, żeby nam dała jakiś obraz i żeby to zrobiło wojsko, niekoniecznie gmina.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, bo mamy porządek obrad jeszcze duży do zrealizowania. Sprawa jest bardzo poważna. Samorząd się tutaj przypatruje, nie zostawia póki co, na razie tego nie odrzuca. Natomiast, proszę Państwa, punkt ten zamykam. Dziękuję Panie Henryku. Przechodzimy do punktu 9. Analiza materiałów związanych z realizacją budżetu gminy Koluszki za rok 2010. Tak jak wspomniałem na początku sesji, proszę Państwa, Rada Miejska jako organ kontrolny stanowiący ma taką bardzo dużą możliwość do właśnie sprawdzenia, w jaki sposób był realizowany budżet za rok 2010. Otóż sprawozdanie roczne z wykonania tego budżetu zostało Wysokiej Radzie przedstawione w ustawowym terminie, to jest do 31 marca 2011 roku. Rozpatrzenie i zatwierdzenie sprawozdania finansowego jest także, proszę Państwa, takie novum dokonywane teraz o nową ustawę o finansach publicznych. Taką następną nową sprawą przy analizie tegoż sprawozdania, proszę Państwa, jest to, iż 50% składu Rady jest nowy, 50% składu Rady ustalało ten budżet, 50% składu Rady dopiero pierwszy raz będzie analizowało takie sprawozdanie. Poza tym jest nowy burmistrz, który w zasadzie przy realizacji budżetu w 2010 roku miał około 18 dni. Także to jest cząstka albo prawie, prawie nic. Niemniej jednak, proszę Państwa, to będziemy rozpatrywać w punkcie 9. Dyskusja będzie w następnych punktach, ale z racji tego, iż w tym sprawozdaniu z wykonania budżetu za 2010 rok mamy także sprawozdanie z realizacji gminnego programu profilaktyki rozwiązania problemów alkoholowych w 2010 roku, to pozwolę sobie przejść do tego punktu i zapytać Panią Przewodniczącą Komisji Zdrowia, jaka jest opinia komisji. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Komisja pozytywnie zaopiniowała gminny program profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych w 2010 roku oraz gminny program przeciwdziałania narkomanii w 2010 roku. Doceniamy wysiłki wszystkich osób zmierzające do ograniczenia spożycia alkoholu oraz rozprzestrzeniania się zjawiska narkomanii, ale uważamy, iż w naszej gminie jest jeszcze wiele do zrobienia i potrzeba zjednoczenia wysiłków wielu osób i podmiotów, aby ograniczyć niepokojące zjawiska dotyczące szczególnie młodzieży. Odnośnie funkcjonowania Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, jeszcze raz ponawiam prośbę o dopisanie do składu komisji przedstawiciela Ostoi, czyli osobę, która w sposób wyjątkowy rozumie problem alkoholowy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej. Proszę Państwa, na pewno za chwilę wywiąże się dyskusja. Tutaj z nami jest także Pani Małgorzata Szyszka, która jest pełnomocnikiem Pana Burmistrza do spraw profilaktyki. Jeżeli będzie takowa pomoc potrzebna, to Pani Gosia nam tutaj pomoże. Otwieram dyskusję. Czy ze strony Państwa radnych są zapytania? Proszę bardzo. Bardzo proszę, radny Pan Sadowski.
Panie Przewodniczący, osobiście uważam, że ten gminny program profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych no jest skonstruowany, tak jak niektórzy uważają, na miarę możliwości. Natomiast ja osobiście uważam, że nie jest to program właściwy, nie jest nakierowany na tak zwaną profilaktykę pierwotną, a więc próbę zmniejszenia problemu alkoholizmu, rozprzestrzenienia. My tutaj mamy dużo różnych zadań wymienionych. Mamy tutaj wymienione pozycje, ile co kosztuje, ile pracy było zrobionej, ile było wizyt, ile było rozmów. Ale to jest tylko leczenie ran, które wcześniej zostały zadane naszemu społeczeństwu, świadomie i nieświadomie, przez reklamy alkoholu, poprzez propagowanie czy wręcz dopuszczenie spożywania alkoholu w miejscach, gdzie ludzie chcieliby na przykład od tego się uwolnić albo przynajmniej przez kilka godzin żyć poza oparami alkoholu. Niestety, co było tutaj w sprawozdaniu wiceburmistrza powiedziane,